Kolejny tydzień Apex Legends to kolejna część historii Zniszczonego Ducha, czyli misji fabularnej, która dzieje się podczas piątego sezonu tej gry. Zapraszam Was teraz do obejrzenia właśnie tej misji, a potem przeczytam dla Was historię, która odblokowuje się po jej zakończeniu. Życzę miłego oglądania! Upadek legendy. Pozbądź się wrogów z bezpiecznej odległości i znajdź następny artefakt. Bangalore. Pełno tu wrogów, trzeba ich przerzedzić, zanim ruszysz w stronę celu. Tak jest, generał Bangalore. Zajmiemy się tym. To jest triple take, tam coś się dzieje i dużo prowlerów.
Muszę znaleźć fragment. Zabawa w chowanego jest fajna, o ile się nie zginie.
Muszę 4 wyeliminować. Ktoś tam strzela. Dobra, wyeliminować. A, jeszcze jeden. Myślałem, że już 4. Dobra, są 4 wyeliminowane. I co teraz? A! <laughs> Let's go! Dobra, wyeliminowani. Można ruszać dalej. Generał Bangalore będzie z nas dumna. W tyłek mu. Wiesz, to skoczna bestia. No scope. Dobra, leżą wszystkie. I tak ma zostać. O! Dobra, płotki Watson. O! I pani Watson. Mam odczyt oznak życia. Chyba ktoś tu padł.
Krwawiam się. Ktoś zawsze musi polec. Takie są zasady gry.
O nie! Watson! Don't die on me! Niestety Watson została wyeliminowana, ale oczywiście zlutujmy jej paczkę, nie? Są rzeczy ważne i ważniejsze, priorytety.
Całkiem w użyciu.
Triple take się już tam nie przyda. Weźmy lepszą broń, czyli Ewę i lećmy. Lećmy do kolejnego celu. Watson padła, ale zachowajmy spokój. Of course. Chyba tam w środku coś się dzieje. Fuck, ile ich jest?
O, mój przyjaciel Peacekeeper. <laughs> On tego się nie spodziewał. Dobra. Klikamy panele i zaraz będziemy
Ładuję osłony.
7 minut do końca. To jeszcze dużo, dużo czasu. Dobra, kolejny panel jest tu. Peacekeeper przywitał przyjaciela tu. Tutaj złota broń jeszcze, złote R301. Aktywujemy panel. Pozostał nam ostatni panel. O, oczywiście go nie aktywowałem. Trzeba długo czekać. O, dopiero. Został jeden panel, rozejrzyj się. Dobra, jest ostatni panel. Nejdy się mogą przydać. O, Spitfire. Dobra, nie bierzemy Spitfire'a. Rozpocznij wiercenie. Rozstawianie wiertła. Zdążę, zdążę, zdążyłem. Dobra, do widzenia panu. Teraz na pewno będziemy tego bronić.
Leci granat. Rzucam granat termitowy.
W powietrzu go. Dobra, bierzemy PK'a. Hello darkness, my old... Hello PK, my old friend. A! Kurde, tęskniłem za Peacekeeperem! Trzech naraz! Peacekeeper power! Zostaw mnie! Zostaw mnie! A, let's go! Bierz pudło.
Brawo ja! Znalazłem fragment.
Transportowiec odlatuje za minutę!
Muszę trochę podpalić.
No co jest? Czy nie mogę tej tyrolki rozstawić? Serio? Zabiją mnie! Grappler! Nara! Success! No to tak wygląda druga misja fabularna w Apex Legends. Uważam, że jest sporo lepsza od tej pierwszej. A teraz was zapraszam na kolejny rozdział historii, którą mym lektorskim głosem specjalnie dla was przeczytam. Obojętna przyzwoitka, rozdział drugi. Miraż do Rave. Powtarzam, Miraż wzywa Rave. Słyszysz mnie, Rave? W końcu nadszedł ten dzień. Dziś nadszedł dzień, w którym wreszcie nie wytrzymam i go zamorduję.
Tu Rave. Co tam porabiasz? Tak, zdecydowanie go zamorduję. To samo, co robiłam, gdy pytałeś 5 minut temu. Obserwuję randkę Octane'a. Tak? My walczymy z tropicielami, strasznymi, paskudnymi, wściekłymi tropicielami. To bardzo ekscytujące. Nie tak ekscytujące jak bycie przyzwoitką na randce, ale i tak ekscytujące. Włączam urządzenie do nagrywania. Nie kontaktuj się więcej. Serce bije ci mocno? Adrenalina szumi w uszach? Informuj mnie, co tam się dzieje. Co minutę. Oto raport. Nie idzie za dobrze, a ty nie pomagasz. O nie, czy to kryzys przystawkowy? Żegnaj, Miraż. Czy zjadłeś sałatkę? Zjadł... Rozłączyłam rozmowę. Muszę się skupić na randce Octane'a z Yoko. Jest szefową kancelarii Cheryl Amachi, która zarządza Departamentem Prawnym Hammond. Mówiąc najprościej, jest kobietą, która sprawia, że w firmie wszystko uchodzi na sucho. A my wysłaliśmy gościa o subtelności młota pneumatycznego. Wspominałeś, że masz pytanie na temat jednego ze spotkań Cheryl w zeszłym tygodniu. Cheryl Amachi? Co? Nie? No, miała jakieś tajne spotkanie z tą nową laską, Lobą. Mam cię zapytać, o co biegało? Notka na przyszłość. Nigdy więcej nie wysyłać Octane do dyskretnej roboty. Powiedział wprost. Ach, rozumiem, więc jedynym powodem, dla którego tu jesteśmy, jest to, że chcesz się dowiedzieć o spotkaniu mojej szefowej, które odbyło się za zamkniętymi drzwiami. Co może mnie kosztować posadę? Czemu miałabym to zrobić? Bo mogę ci załatwić autograf Lifeline. Czemu miałoby mi zależeć na autografie Lifeline? Bo mogę ci załatwić autograf Bangalore. Serio? Bangalore? Nigdy nie rozdaję autografów po walce. To prawdziwy przedmiot kolekcjonerski. Jesteśmy cię przyjaciółmi czy coś? Jasne, jesteśmy jak dwie krople wody, praktycznie bliźnięta. Cholera, Octane, jesteś beznadziejnym szpiegiem, ale nikt nie potrafi tak obracać wszystkiego na swoją korzyść. Cóż, nie słyszałeś tego ode mnie. Moja szefowa chciała porozmawiać z Lobą o tym, czego szukała w magazynie pod miastem Czaszek, o czymś nazwanym kodem źródłowym. Aha, super. Podobno ten kod został wyteleportowany z bunkra przez jakiś system zabezpieczeń, nim Loba zdołała go zdobyć. Baja! Przytakuję głową. Co to za hałas do cholery? Zrzuciłam słuchawki. Czy krwawią mi uszy? Cholera, skąd to sprzężenie? Miraż do Rave, słyszysz mnie? Niech to szlag, Miraż! Mówiłam, żebyś się nie kontaktował, kiedy... Ale to, co mi powiedział, sprawiło, że serce zamarło mi w piersi. Nie marnując czasu, otworzyłam portal i pojawiłam się za Octane, strasząc Yoko. Zmiana planów, musimy lecieć. Super! Zdychałem z nud... Ale już lecieliśmy przez otchłań. Przekazałam mu wiadomość Miraż. Dwa słowa, które przeraziły nas do szpiku kości. Watson oberwała.
Gdy dotarliśmy do baru Mirage, panował tam chaos. Co się stało? Byliśmy w... Nie ty, Pat, co się stało? Obserwowaliśmy gniazdo, Watson powiedziała, że pójdzie rozstawić ogrodzenie. Nie zorientowaliśmy się, że weszła do budynku. Gdy przybyliśmy na miejsce, pozostał nam tylko smutek. Wciąż mi smutno, przyjacielu. Zauważyłam Kostika stojącego przy łóżku Watson. Zmieszana spojrzałam na Pathfindera. Nie spodziewałam się, że będzie trzymał wartę. Nie opuścił jej, odkąd wróciliśmy. Nie mam wielu przyjaciół. Dziewczyna leżąca na łóżku jest w pierwszej trójce. Kostik zauważył moją obecność, kiwając głową ze smutkiem. Nigdy nie widziałem u niego takiej miny. Jest prawie pełna współczucia. Dla pozostałych oboje jesteśmy wyrzutkami. Dla Natalii jesteśmy rodziną. Jesteśmy jakimś sposobem zbłądziliśmy, ale jak teraz wrócić na właściwą drogę? Wróci do zdrowia. Teraz liczy się tylko odnalezienie drugiej połówki Gemini. Kostik chwycił ją za gardło i przygniótł do ściany, zanim dotarło do mnie, że potrafi tak szybko się poruszać. Jeśli stan panny Piquet się pogorszy, resztę życia spędzisz w takim stanie, że będziesz błagać, bym cię zabił. Gdy ją puścił, Loba mocno wciągnęła powietrze i przyłożyła rękę do gardła. Kostik gniewnie wyszedł z pomieszczenia. Warto było, Loba? Te wszystkie fragmenty, ten artefakt? Czy jest wart tego cierpienia? Jest wszystkim. Dlaczego? Co to jest? Już wam mówiłam. Jedynie co wiem, to że to coś Nie chodzi mi o artefakt, tylko o kod źródłowy. Co to jest? Jej oczy rozszerzyły się, gdy o nim wspomniałam. Trafiłam w czuły punkt. Otworzyła usta i chciała coś powiedzieć, ale... Odpowiedział inny głos. Mój głos. Trzy słowa. Jest nad tobą. Wiedziałam, o kogo chodzi, jeszcze zanim spojrzałam w górę. Mam ważniejsze pytanie, paniusiu. Dlaczego nikt mi nie powiedział, że istnieje świat, w którym jestem Bogiem? Sięgając po kunai, zastanawiałam się, jak długo tam się czaił. Wtedy dotarło do mnie, że wcześniej się myliłam. Nie jesteśmy na złej drodze. Tylko na najgorszej.